Przemienienie Pańskie. To jest taki moment w Ewangelii, gdzie tuż obok siebie są słowa mówiące nam z jednej strony o chwale, wielkości, majestacie i blasku Chrystusa jako Boga oraz z drugiej strony o tym, co Go spotka jako człowieka już niedługo. O cierpieniu, hańbie, ciemności, poniżeniu. To widzimy w tej scenie, a jeszcze lepiej to zobaczymy, jak spojrzymy, co jest przed nią i co jest zaraz po niej w Ewangelii. Ten opis przemienienia to jest początek siedemnastego rozdziału Ewangelii Mateusza. No, spójrzmy do rozdziału szesnastego. Co jest w rozdziale szesnastym? Tam jest wyznanie Piotra. Piotr mówi do Jezusa: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Ale już parę wersetów dalej czytamy, jak Pan Jezus zapowiada swoją mękę, że musi udać się do Jerozolimy i wiele wycierpieć od starszych i arcykapłanów oraz uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. Mówi to otwarcie. Piotr nie chce tego przyjąć, Piotr go napomina. Nie mieści mu się to wszystko w głowie. Chwała Jezusa, który jest rozpoznany przez Piotra jako Mesjasz, i zaraz obok zapowiedź męki. Mówi potem nasz Pan: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. I sześć dni później, sześć dni po tych słowach jest wydarzenie przemienienia na Taborze. Pan Jezus ukazuje swoją chwałę, bo do tej pory Jego bóstwo, pomimo wszystkich cudów, których dokonał, to Jego bóstwo było jakby ukryte pod zasłoną człowieczeństwa. A teraz, teraz gdy się przemienia wobec uczniów, to Jego bóstwo ukazuje się w swoim blasku w taki sposób, że to nie pozostawia żadnych wątpliwości. Teraz Piotr, Jakub i Jan wiedzą już dobrze, kim jest ten, za którym od trzech lat podążają, że to jest Bóg. Ale także ten moment blasku, chwały, majestatu to nie jest moment, w którym byśmy zapominali o perspektywie krzyża. Bo o czym Jezus rozmawia z Mojżeszem i Eliaszem? To nam notuje ewangelista Łukasz. Mówili o Jego, czyli o Jezusa odejściu, którego miał dokonać w Jerozolimie. Mówili o krzyżowej męce. I znowu moment chwały, a zarazem perspektywa krzyża w jednej scenie. To nie może nam nie dawać do myślenia.
Potem jak schodzą z góry przemienienia z Taboru, rozmawia Pan Jezus z apostołami, to znowu mówi o swoim przyszłym wielkim cierpieniu. Mówi też o Janie Chrzcicielu, że nie został rozpoznany jako ten, który miał go poprzedzać. I także cierpiał, i także został zabity. Chwała i krzyż, chwała i cierpienie. Jak patrzymy na te wszystkie wydarzenia, to musi to być dla nas jasne, że to by była postawa niegodna ucznia Chrystusa, gdybyśmy te dwie rzeczywistości Bożej chwały w nas oraz cierpienia krzyża, jakbyśmy to zupełnie rozdzielali. Nie wolno nam tego rozdzielać, to jest jedno z drugim bardzo mocno powiązane. Autentyczne dążenie do chwały zbawionych, do tego, by Boża miłość, by Boża potęga zajaśniała w Tobie i przez Ciebie. To nie może być dążenie, które zamyka oczy na logikę krzyża, na logikę takiego cierpienia, które nie jest karą za grzech, a w każdym razie nie jest na pewno wyłącznie nią, ale jest zaproszeniem do współuczestnictwa w dziele zbawienia. To jest trudne, bo o cierpieniu to nawet mówić jest trudno, a o ileż trudniej jest doświadczać cierpienia, we właściwy sposób je przeżywać. Zatrzymajmy się przy tym, jaki w ogóle jest sens cierpienia. Na pewno nie jest tak, że ono jest wartością samą w sobie. To jest dla nas jasne. Przypominamy sobie na przykład o złym łotrze, jednym z tych dwóch łotrów, którzy byli ukrzyżowani razem z Jezusem. Zły łotr także bardzo cierpiał, ale nikomu chyba do głowy nie przyszło, żeby stawiać go za wzór. Mówić, ale cierpiał, to jest taka wartość, taki wzór do naśladowania. Nie. Cierpienie nie jest wartością jako taką, nie jest wartością samą w sobie. Być uczniem Jezusa to nie znaczy być jakimś masochistą, być rozmiłowanym w bólu samym w sobie. Nie o to chodzi, ile razy myślimy o cierpieniu albo przypominamy sobie o świętych, którzy nieraz cierpieli albo nawet pragnęli cierpieć. Zupełnie nie o to chodzi, żeby oni pragnęli cierpienia dla cierpienia. Ale w tym wszystkim chodzi o miłość, która w tym doświadczeniu cierpienia może zapłonąć jeszcze większym ogniem, może zajaśnieć jeszcze większym blaskiem.
Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Dobrze znamy to przysłowie. I choć przysłowia nie zawsze są mądre, to, to akurat jest mądre. Chyba wszyscy się zgadzamy z tym przysłowiem. Bieda, cierpienie, choroby, różne trudności. To jest moment prawdy. Tej prawdy, czy drugi człowiek jest prawdziwym przyjacielem, czy tylko jest takim przyjacielem na niby. Bliskość przyjaciela w ciężkim doświadczeniu, ona nie tylko, że tę przyjaźń potwierdza, ale jeszcze tę przyjaźń umacnia. To jest wielki kapitał w przyjaźni, że byłeś ze mną wtedy, kiedy było trudno. Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Podobnie prawdziwych przyjaciół Boga poznaje się po tym, jak potrafią cierpieć. To jest prawdziwy sprawdzian pobożności, miłości do Boga. A jakże jest to trudny sprawdzian. Wynik tego sprawdzianu może być bardzo bolesny. Może być tak, że ten, kto nie doświadczając żadnych poważnych trudności w życiu, jest całkowicie przekonany, że bardzo Boga kocha, że bardzo bliźnich kocha, ale wtedy, kiedy przychodzi realne, wielkie cierpienie, to naraz staje się człowiekiem zupełnie nie do zniesienia. Nie wykazuje ani cierpliwości, ani ufności, koncentruje się tylko na sobie. Ja, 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 tylko o mnie myślcie, tylko mną się zajmujcie. Roszczenia do wszystkich, o wszystko. Kompletnie oblewa ten egzamin. Wychodzi prawda na jaw, że z tą jego przyjaźnią wobec Boga to coś tu było nie tak. Jest cierpienie jak drewno, które rzucamy w ogień. Jeżeli ten ogień jest mały, taki tylko płomyczek, to jak rzucimy drewno, to ten ogień zgaśnie. Ale jeżeli to jest duży płomień, to jak wrzucimy drewno, to on nie zgaśnie. On zapłonie jeszcze bardziej. Tak też gorejąca miłość, gdy doświadcza cierpienia, to płonie jeszcze bardziej. Też jest cierpienie jak ogień. On spala to, co jest słabe, jak słoma, ale nie spala złota. Nie spala złota, a co więcej, oczyszcza złoto. Tak też cierpienie nieraz niszczy miłość, tę, która jest mała czy fałszywa, ale oczyszcza, wydoskonala tę, która jest autentyczna, wierna, piękna.
Jak do tego dojść? Do tego, żeby to cierpienie, czy to, to cierpienie, które teraz przeżywasz, albo cierpienie, które może kiedyś na ciebie przyjdzie, żeby ono nie zniszczyło twojej miłości, ale żebyś tak to przeżył, przeżyła, żeby to, to doświadczenie jeszcze bardziej twoją miłość wydoskonaliło. Jak to zrobić? Jak do tego dojść? No, oczywiście to jest duży temat, a spośród wielu rzeczy, które można by tu powiedzieć, to chciałbym wam i sobie na jedną wskazać. Na cierpliwość. Miłość cierpliwa jest. Znamy te słowa z Pawłowego hymnu o miłości. Owocem ducha jest cierpliwość. To Paweł dodaje w, list, w liście do Galatów. To jest ważna cnota. Ważna, chyba często niedoceniana cierpliwość, a więc zdolność do przeżywania cierpienia, które jest rozłożone w czasie. Często jak mówimy o cierpliwości, to chodzi tu o stosunkowo małe cierpienie. Łatwo to zbagatelizować. Łatwo nie zauważyć dużego znaczenia tej cnoty, cierpliwości, że to jest jak kroczek po kroczku ku doskonałości. Ale to jest ważne, to jest naprawdę ważne. Ta cnota cierpliwości, ona jest ważna sama w sobie, bo to jest po prostu wyraz miłości, jedno z imion miłości. Ale też jest ważna jako przygotowanie do niesienia dużo cięższych krzyży, bo pamiętamy przecież te słowa Pana Jezusa. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. Cierpliwość to jest ta bardzo mała sprawa, która jest przygotowaniem do potencjalnych wielkich spraw, wielkich krzyży. Nie od razu Kraków zbudowano, żaden też sportowiec nie od razu osiągnął szczytową formę. Podobnie też tę zdolność, aby iść autentycznie za wezwaniem Chrystusa do niesienia krzyża, by z miłością i ufnością nawet bardzo ciężki krzyż dźwigać. Tę zdolność stopniowo nabywamy także przez cierpliwość, krok za krokiem, dzień za dniem. To oczywiście nie jest jedyna metoda. Też mamy modlitwę, post, rozważanie męki naszego Pana. To wszystko słyszymy, to jest mocno związane z Wielkim Postem, który przeżywamy.
To byłby piękny owoc Wielkiego Postu, gdybyśmy wszyscy w tej cnocie cierpliwości poczynili postępy. No a przy okazji też po drodze postąpili w wielu innych cnotach, bo tak to działa, jak coś dobrego w nas wzrasta, to, to pociąga za sobą też inne rzeczy. Tego wzrostu w cnotach, w szczególności w cierpliwości. Wam i sobie życzę. Amen.